Sprawdźmy jej VMAX 170, 180. Dobra, 200 wyleci teraz. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Emergency Hamburg na Robloxiku oczywiście. I dzisiaj, proszę państwa, tak jak obiecałem wam ostatnio, kupię w końcu wymarzony samochód i będzie to kolejny z elektryków, a będzie to Teselka bodajże. Za 100 ileś tysięcy mamy przygotowane w tym momencie 148 tysięcy ponad na koncie, więc mam nadzieję, że uda nam się to kupić. Wchodzimy i teraz tak, który to jest? Ten samochód moglibyśmy mieć, ten też, ten też, ten nas stać, stać nas, stać nas, stać nas, stać nas. Celestial typ S, to jest to. Prawie nas byłoby na to stać, ale powiem wam, ostatnio samochód, który uciekał przed nami jako policjantami, to był jakiś chyba jeszcze, to było to, Silhouette Carbon 550 tysięcy. Ja pierdzielę, jakie to jest kurcze drogie, nie? Ale dobra, myśmy sobie kupili to. W tym momencie, proszę bardzo, spawn vehicle. No i teraz Teselką można śmigać, także mam nadzieję, że odcinek wam dzisiejszy się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. Szkoda, że tutaj nie ma takiej kamery jak na PCD w ogóle, nie? Że Shift i P naciskacie i macie, nie? Fajnie wam to działa. Dobra, włączamy sobie. Bak, powiedzmy, mamy taki sam chyba. No to cóż, trzeba odrobić trochę pieniędzy, bo mamy już 20 tysięcy znowu. W ogóle 20 tysięcy to są pieniądze, na których przez bardzo długi czas byłem i nie mogłem nic zarobić za bardzo, nie? Powiem wam tak, dzisiaj popełnimy jakieś przestępstwo. W ogóle policjanta wiezie, ty! Patrzcie na to, policja jest wywożona właśnie w tym momencie, dobra. Pojedziemy sobie do farm shopu i spróbujemy go napaść bez żadnej broni w ręku, bez niczego. Dzisiaj, wiecie, spróbujemy sobie tak na spokojnie pokraść. Okradniemy może jakiś sklep. Wykorzystajmy to, że mamy szybki samochód. Prawdopodobnie, przynajmniej ja mam takie nadzieję, że nasz samochód jest szybki, nie? Po to kupiłem ten samochód, żeby mieć jakiś w końcu szybszy pojazd. Jeszcze elektryk do tego, chociaż akuratnie to, że elektryk, to łatwo będzie rozpoznać mnie w razie W, nie? Dobra, no idealnie trafiliśmy. Aczkolwiek, tak jak mówiłem, policji tutaj sporo w okolicy było. Z 5 radiowozów tu widziałem, ale po prostu liczę na to, że żaden nie przyjedzie teraz do mnie. Mam nadzieję, że pojechali, wiecie, do miasta, tam jakiś bank był, jubiler, może jakiś napad. Wiecie, problem polega na tym, że teraz jak jestem samemu kryminalistą, no to już samemu muszę sobie dbać o wszystko i samemu muszę uciekać.
Dobra, tu jest jeszcze pieniążek. No dużo tych pieniążków jest za kradzież tego farm shopu całego. Nie wiem dlaczego w ogóle tak jest. Ale naprawdę sporo kaski z farm shopu leci. No i teraz co? Lecimy na stację paliw. Policja, powiedzmy sobie, przyjedzie a tutaj w to miejsce. Policja sobie przyjedzie, a my już będziemy, wiecie, na tym po prostu. Wyłączam światła, bo światła tylko... O kurcze pieczone. Światła tylko nas zdradzają, naszą pozycję, gdzie się znajdujemy. Nie wiem, czy wy też tak robicie, jak uciekacie policji, ale ja zawsze wyłączam światła. No, mamy idealny wjazd na stację paliw. Także ustawmy się tutaj w razie do ucieczki, żebyśmy mieli blisko. No to idealnie, proszę bardzo. Robimy dosłownie to samo, co ostatnio robił kryminalista, którego goniliśmy jako policja po prostu, nie? On robił dosłownie to samo, czyli jechał tu, jechał tu, później tam jakiś znowu tool shop, coś, tylko on może nie wchodził na ścianki i może szybciej okradał dzięki temu. Istnieje w ogóle jakaś szansa, żeby szybciej okradać te rzeczy? Te pieniądze, żeby szybciej kraść? Dobra, no to teraz gdzie jedziemy sobie? Jest autostradka, to ja lecę autostradką po prostu. Pojedziemy sobie może do tool shopu faktycznie. Ile mamy już kaski zebranej? Jest 8 zastępów policyjnych. 6,5 tysiąca, to nie jest źle, nie jest źle. Chociaż przy tool shopie właśnie dużo policji było wcześniej. Tutaj policjanci mogą siedzieć, powiem wam. Nie wiem, czy lepiej nie byłoby pojechać. O kurczę, dobra, tool shop się pali w tym momencie. Ale okej, to jest szansa, że wiecie, będzie straż pożarna, nie jest policja jakaś tutaj w tool shopie w tym momencie. Jest policja, jest policja, dobra, zwiewamy stąd w razie W. Uciekamy sobie stąd. Pojedziemy sobie gdzieś indziej. Tutaj policja sobie jeździ dalej. Patrzcie, i teraz smyk obok policji. Ty, czemu nam tak w ogóle zniszczył Ej, policjant użył bardzo niefajnej rzeczy w tym momencie. To jest ta taka rzecz, która sprawia, że niszczy się pół samochodu. I nie wiem, jak to w ogóle działa. Czy to tak powinno w ogóle działać. Tylko dlaczego to w ogóle na nas użył policjant nagle? Przecież nie wiedział, że jedziemy Teselką. To jest ciekawe. Przecież policjant nie mógł wiedzieć nic o Tesli, a jednak uderzył Teslę, nie? Czy mamy przebite opony w ogóle? I nawet nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak przebicie opon w tej grze. No to nic nie zrobimy, proszę państwa. Zepsuli nam samochód po prostu, nie? Nie damy rady, niestety. Nic zrobić w takim momencie.
Możemy jedynie próbować odpłynąć jeszcze panu policjantowi. Zobaczymy, jak staminy zabraknie w ogóle. Czy on może do nas strzelać? Ej, nie może strzelać chyba, ty. To jest dosyć zabawne. Ja sobie będę płynął. Okej. Okej, ej, to jest mocne w tym momencie. Ale bez kitu, to zepsucie samochodu. Ej, jak on trafił? Przecież nie można strzelać przez... Jak on może te rzeczy robić w wodzie? Przecież tu się pływa, ty. Jak on te rzeczy w wodzie zrobił? Co jest? O kurczę, dobra, tego się nie spodziewałem. Ale nie, no to zniszczenie samochodu to jest strasznie OP i strasznie moim zdaniem, no niefajne. Bo tak, ale dobra, okej. Jeżeli on użył kolczatki, to dlaczego na mnie? I czy może kolczatką niszczyć samochody przypadkowych ludzi? Czy tylko przestępca może być zakolczatkowany? No tutaj akurat by nam się broń przydała, niestety. Bez broni, widzicie, kradzież bez broni nie popłaca, szczególnie kiedy... No bez kitu, no, nikt nie zobaczył nas. Ukradliśmy te dwie rzeczy, mogliśmy tam siedzieć, nikt nas nie widział. Ale ten gość jakimś cudem po prostu rozwalił nam samochód. Faktycznie, no to wyglądało, jakbyśmy dostali kolczatką, bo przebiło nam opony i już później jeździć nie mogliśmy. Nawet nie wiedziałem w ogóle, że kolczatka istnieje w tej grze. No chyba, że to nie jest... Jezu, czy on musi tak tym brzęczeć? Chyba, że to nie jest kolczatka, tylko wiecie, to jest po prostu teksturka faktycznie jakiegoś przedmiotu, jakiś prop, którym po prostu niszczy się samochód do prawie zera. To jest ciekawa opcja, ale proszę państwa, pierwsza ucieczka Teslą nieudana. Plan był dobry, tylko wiecie, pojechaliśmy do miasta i tak na dobrą sprawę przypadkowy policjant nas złapał. I ten samochód w ogóle też się wydaje mocny, chociaż ciężko powiedzieć, czy mocny, no bo my nie mieliśmy opon, nie? Nie mieliśmy opon, to ciężko powiedzieć o tym, czy faktycznie to było dobre. Jakąś kaskę mamy, ale skąd mamy kaskę? Na pewno nie... Na pewno nie z kradzieży. Dobra, czekamy chwilę i zaraz się widzimy z powrotem. Okej, proszę państwa, wyszliśmy z więzienia. Aczkolwiek problem polega na tym, że nie będziemy mogli uruchomić naszego samochodu. Kompletnie. Nasz samochód jest chyba zepsuty? Chociaż nie, nie jest zepsuty, patrzcie. Opony ma już naprawione przynajmniej nasz samochód. Okej, jeszcze jakiś pajac w nas wjeżdża. No nieźle, no nieźle. Rozwala nas chłop jakiś. Ale ciekawi mnie to faktycznie, czy w jakiś sposób chłop wyczaił, że my akuratnie tą Teselką jechaliśmy. To mnie zastanawia. Bo właśnie, co najgorsze, ten chłop stał tam wcześniej, bo ja właśnie dojeżdżałem do tego miejsca, żeby zacząć, nie? Jechałem na dealership i ten chłop już tutaj stał, serio, na tym W tym miejscu. Więc to nie wiem, czy on specjalnie stał tylko i wyłącznie do mnie, nie? Jakby, czy po prostu łapał każdego przejeżdżającego jegomościa z tamtej strony. Wiecie, co zrobimy? Naprawimy samochód, a zaraz po naprawie samochodu idziemy znowu coś okraść. Ale może tym razem kupię broń, albo po prostu się schowam tym razem. No chyba, że wiecie, chyba, że to jakiś widz, który to widział. A najbardziej to mnie w ogóle zdziwiło to, że chłop był w stanie użyć broni w wodzie, kiedy ja mogłem tylko płynąć. Takim cudem on robił coś więcej, nie? To mnie też ciekawi. Dobra, trzeba naprawić sobie tę selkę teraz. <laughs> Ja pierdzielę, ale wtopa. 1400. Zróbmy ją na jakiś kolor. Nie no, weźmy sobie niebieski po prostu i let's go, jedziemy stąd. Dobra, teselka naprawiona, proszę państwa. Broni nie chcę kupować, z bronią będzie za łatwo. Broń to jest zdecydowanie rzecz, która za bardzo już nam ułatwia rozgrywkę. Więc z broni sobie korzystać nie będę specjalnie. Jedziemy pod prąd, bo czemu nie? Bo bliżej. <laughs> Jedziemy pod prąd, bo bliżej, normalna sprawa. 7 policjantów, no ci policjanci nie powinni być w stanie tak reagować sprawnie na przestępstwa w tych miejscowościach, nie? W tych miejscach. Kompletnie policja powinna być sparaliżowana. Dobra, wchodzimy do środka. Dzisiaj już to okradałem miejsce. No to okradniemy drugi raz, no co? Nie uczę się na błędach, nie? Biorę i okradam raz jeszcze. No chyba, że nie wiem, no kamery użył w środku. Wydaje mi się, że to był całkowity przypadek i gość po prostu użył tej opcji z blokadą. Bo ja też nie widziałem, kurczę, blokady takiej, która by koła rozwalała w samochodzie, nie? Nie widziałem takiego przedmiotu w ogóle. Żeby taki istniał przedmiot. Niczego takiego w ogóle nie widziałem. Więc to mnie ciekawi. Dobra, zwiewamy sobie tędy. Teraz chyba w prawo, tak? Chyba, że powinniśmy wcześniej w prawo odjechać. Dobra, tu jakiś samochód leci. Dobra, tu jest farm shop, zapewne. No nie wiem, tu widz jakiś jeździ chyba za mną. Kurczę, proszę za mną nie jeździć. Ja na kradzież, na szaber przyjechałem. O kurczę, tutaj jest okradzione już miejsce. Jest wywalone w tę miejscówkę teraz. Wyjeżdżamy stąd. Zawijamy się stąd. Ile zawinęliśmy w ogóle ze stacji paliw na ten moment?
Ze stacji paliw zawinęliśmy 3000. Musimy być do przodu, musimy coś ukraść jeszcze. Fajnie byłoby coś ukraść, tylko zastanawiam się co tak naprawdę. Dealer jest na dole, tu jest farm shop. Wiecie co? Na razie pojedziemy sobie w lewo, żeby trochę zgubić ślady własnej kradzieży tutaj. Spróbowalibyśmy, wiecie co znaleźć? Tego, pod Bus Company jest... O, czekajcie, tam też coś jest chyba, na zielono się świeci. O, właśnie to chciałem ogarnąć. Dyspozytor z jedzeniem. Jakiś, dobra, to chciałem ogarnąć. Z jakimś energolkiem, z czymś. Widzę dwa energolki i dwa ciastka są w środku. Więc zabieram. <laughs> Ciekawe, czy policja w ogóle do takiego sygnału przyjedzie, nie? To też jest ciekawe. Bo za to też można zgarnąć parę tysi nawet, nie? Jeżeli to dobrze rozegramy. W teorii może gdzieś w górach dałoby radę się schować, albo gdzieś tutaj, o, w lesie jakimś. O, tu na przykład, ty. Tutaj kompletnie nie widać nikogo, tak mi się wydaje. Mamy 3000 oraz dwa przedmioty, które ukradliśmy. Tutaj mam wrażenie, że jest dobra miejscówka, w której można byłoby się ukryć całkowicie. Słyszeliśmy strzały i ciekawi mnie, czy to strzelał jakiś policjant, czy to były strzały do... O kurczę, jasno się robi, niedobrze. To gdzieś przy okolicy farm shopu. Gdybym ja wiedział, że to bandyta strzela do policji, to wiecie, byłoby fajnie. Ale tak to na dobrą sprawę nie wiemy w tym momencie, czy to tak jest. Wiem tylko, że tu jest naprawdę fajne, są fajne miejscówki, w których się można ukryć. O tutaj jak do tego leja wjedziecie, albo przede wszystkim wiecie, ktoś was zostawi w takim miejscu. No to ciężko będzie wykryć kogoś. Ej, a tutaj? Czekajcie, nie, tutaj nie można chyba wjechać już. Ja sobie jeżdżę gdzieś tutaj po bocznicach, okej. Czy tutaj jest coś, co mogę okraść jeszcze? Jakieś takie małe punkty by się jeszcze przydały, które można byłoby okradać, też byłoby fajnie. Chociaż i tak jest sporo miejsc, które w tym momencie nadają się już do kradzieży, nie? I to mi się podoba. No bo jest napisany nick zawodnika, jest nasza podobizna i są blachy, no ale przecież nie widać blach z tak daleka, nie? Że nasz samochód to jest akuratnie podejrzany jakiś. Tego nie wiadomo. No ta Teselka jednak jakaś super chyba szybka nie jest. Sprawdźmy jej VMAX 170, 180. Dobra, 200 leci teraz. Tutaj na tej prostej to okej, sobie poradziła, ale ona w ogóle strasznie długo się zbiera, a właśnie przecież mi się wydaje, że takie elektryki to powinny szybciutko się rozpędzać. Właśnie plusami samochodów elektrycznych jest to, że one się bardzo szybko rozpędzają, nie? Na początku. Te pierwsze metry przejeżdżają bardzo szybko.
Dobra, do Harbora bym pojechał, tylko tam to już by musiał być jakiś taki napad porządniejszy, nie? To już bym potrzebował broni, mi się wydaje. Że już jakaś broń by się przydała. A ja chcę dzisiaj kraść bez broni i korzystać, wiecie, po prostu z siły własnego samochodu do ucieczki. <laughs> Niestety, co na ten moment widzieliście, nie wychodzi mi to za dobrze. Niestety. Dobra, podjeżdżam sobie na stację. Może tych policjantów zesranych w końcu nie będzie. Teraz nie mamy czujki, jest trudniej, nie? Bez jakiegoś drugiego zawodnika na czujce. No kurcze pieczone znowu. Dobra, na stacji będzie trzeba sprzedać te napoje i te inne pierdoły. O kurcze, nie nacisnęło. Zapomniałem, że jak się kamerę zmienia, to ten kolekt też przestaje łapać od razu. Dobra, odjeżdżamy z tej stacji, jazda, jazda, wracamy na autostradkę. Na autostradzie całkiem nieźle nam idzie. Możemy osiągnąć 200 na godzinę i nie ma przynajmniej żadnego fotoradaru od razu. Okej, ten policjant jeden nas ominął po prostu, zostawił nas. Dobra, my stąd jedziemy. Ten policjant nas drugi tutaj ściga za to. Dobra, drugi policjant sobie pojechał gdzieś indziej. Ja pierdzielę, przyjechali policjanci, mieli na nas wywalone kompletnie. Okej, bardzo dobrze, ja stąd zwijam się. Mnie tam w ogóle nie było, to nie ja okradałem tak naprawdę. Mnie tu nigdy nie widzieliście. Dobra, mamy 6000, 6 minut do odczekania jeszcze, co jest gorszą informacją. Tu nie powinien mi fotoradar ciepnąć fotki przecież. Dobra, ja bym tu podjechał, ale tylko po to, żeby, wiecie, sprzedać coś. Sprzedać rzeczy, które posiadam. Wiem, że to miejsce jest już okradzione, bo je okradłem dzisiaj dwukrotnie. Energy drink, sell, sell, cookie, sell, sell. Ty, ciastka są droższe niż te energolki. No to już z nich zarobiłem parę tysięcy, nie? 1000 z hakiem. Dobra, moglibyśmy tędy podjechać, ale jak widzieliście, jest dwóch undercover copsów chyba. W tym białym samochodzie, jeszcze w drugim, chyba że ten drugi to był zwykły policyjny. Ale undercoverów mamy tutaj na serwerze i na nich trzeba uważać. W sumie zastanawia mnie, jak to jest z tym undercover copsem. Czy my wtedy własnym samochodem jedziemy, tylko dostaje on nowe opcje, czy jak to działa, nie? To mnie mega ciekawi. W jaki sposób ten undercover cop działa. Dobra, może teraz farm shop się uda okraść.
Jak to mówią, do 3 razy sztuka. No nie, no dalej jest. Dalej zamknięty farm shop. No nie mogę, nie mogę. Kurczę, jeszcze się rozbijam tu. Najgorzej, proszę państwa. No dobra, parę tysięcy do przodu i tak będziemy z tego odcinka, więc to jest plus jakiś. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, bo okazało się, że jest kilka rzeczy, o których jeszcze nie mieliśmy pojęcia na tym serwerze. Dzięki wielkie za oglądanie, w takim razie trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.